Witam w dziesiątym odcinku Gothic jeden. Dzisiaj wyruszamy do kopalni, do starej kopalni i jak się uda, może dzisiaj zabijemy całe gniazdo pełzaczy. No to zaczynamy. W ósmym odcinku właśnie kupiłem zbroję ciężką z cienia.
Czekaj! Lepiej się w nic nie pakować.
Będziemy bardziej odporni na broń, na ogień i różne właściwości jeszcze magiczne.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać. Od co?
Dwie minuty to potrwa, aż dojdziemy do tej starej kopalni. Więc nie martwcie się, długo to nie będzie trwać jak podróż do nowego lub starego obozu, tam obozu bractwa. Kretoszczur. Zawsze świątynni wojownicy z bractwa wyruszają do starej kopalni, żeby pobrać i zabić pełzacza, żeby pobrać z niego wydzielinę. A zawsze od Cor Kaloma jakby dobędziemy wydzielinę, ale musimy się chyba najpierw nauczyć tej umiejętności od świątynnych wojowników, którzy wyruszają zawsze do starej kopalni. Jesteśmy na miejscu. O, tu są świątynni wojownicy.
Cześć, dokąd się wybieracie?
Zabieramy wydzielinę pełzaczy zdobytą przez naszych braci w starej kopalni do Cor Kaloma. Codziennie udajemy się do kopalni po nową porcję wydzieliny.
Co to za wydzielina?
Pozyskujemy ją z wnętrzności pełzaczy. Przy odrobinie ostrożności można wyciąć ich gruczoły jadowe.
Możesz mnie nauczyć pozyskiwać wydzielinę pełzaczy?
Oczywiście. Natychmiast po zabiciu potwora wytnij jego gruczoły jadowe. Tylko pod żadnym pozorem nie wolno ci ich uszkodzić.
No i nauczyliśmy się za darmo. Wydzie, wydzie ten... Wy, wyszukiwania wydzieliny, wydobywania. Jesteśmy na miejscu. Jak pierwszy raz byliśmy tutaj w starej kopalni, to było co innego. A teraz będzie trzeba porozmawiać z kimś, o ile się nie mylę.
Za Gomeza!
To ty jesteś Jan, szef tej kopalni?
Tak, to ja.
Gdzieś tutaj musi być gniazdo pełzaczy.
Założę się, że jest tu przynajmniej stuzin gniazd.
Słuchaj, muszę natychmiast iść do tego gniazda.
Nie mam teraz na to czasu. Parę godzin temu zepsuł się nasz rozdrabniacz. Koło zębate pękło w drzazgi. Nie mam pojęcia, gdzie znajdę nowe. Przynieś mi koło zębate, wtedy zajmę się twoim problemem.
Koło zębate? A gdzie ja niby mam je znaleźć?
Nie mam pojęcia. Jestem równie bezradny jak ty. W którymś z bocznych szybów stoi zepsuty rozdrabniacz. Może tam coś znajdziesz.
Rozejrzę się trochę po okolicy.
Nie sprawiaj żadnych kłopotów.
Ej ty, tam nie było żadnego pieczonego mięsa.
E, cóż, widocznie się pomyliłem. Życzę miłego dnia.
Przepuść!
Zapiszemy grę.
No i będziemy musieli szukać koła zębatego. No to idziemy. Ja wiem, gdzie jest ten główny szyb.
Jeśli myślisz, że...
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Trzeba patrzeć zawsze, co jest na dole. No i przetestujemy, jak się walczy z pełzaczami.
Niektórzy...
Zawsze.
Czekaj.
Mam już dość tej paplaniny.
Musisz uważać na to, co mówisz przy...
Uwaga, idą.
Kiedyś takie sprawy.
Silne są.
Mądrala! Niektórzy...
Przepuść!
Ale możemy od nich przynajmniej pozyskać wydzielinę.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Czek.
Trochę bryłek rudy jest warta.
Tylko...
Strażnicy to normalnie jednym ciosem.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
O, napój uzdrawiający.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Dobra. Tutaj trzeba iść tą ścieżką.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Ale nie schodzimy. Nie schodzimy na dół, tylko idziemy w tą stronę. Tu gdzie jest strażnik.
Przepuść mnie!
Tu zapiszemy grę.
Przepuść mnie!
Tu gdzieś były piekielniki. Są. No i teraz test umiejętności. Oby się udało. Biedny kowacz zginął.
Bierzemy koło zębate i spadamy. O kurde. Dostał. Idzie następny. No dobra, chyba już nie będzie. Teraz musimy iść do Jana. Co się dzieje? Coś nie można wejść. Na chwilę przerwię nagrywanie i wejdę na górę. Dobra, już jest wszystko w porządku. Jak widzicie, już się wspiąłem wreszcie. Trzeba iść do Jana. <clears throat> Jak mówiłem, trudna była, nie była to misja, bo większość pełzaczy właśnie tu przyszła do świątyni.
Kie. Nie.
Gdyby nie świątynni strażnicy, to nie wiem, czy by się udało mi
Może.
Tylko zachowaj to dla siebie.
wszystkich od razu po kolei tak. Dobra.
Za Gomeza!
Trzeba teraz rozmawiamy.
Mam koło zębate.
Dobra robota. Powinno działać. No, a teraz wróćmy do twojej sprawy. Szukasz gniazda pełzaczy. Hmm. Znajdź Asgana i powiedz mu, żeby otworzył ci drzwi. Będziesz mógł rozejrzeć się po zamkniętych korytarzach. Powiedz mu, wszystko będzie w porządku. Potem pozna, że to ja cię przysyłam.
Nadal szukam gniazda pełzaczy.
Mówiłem ci już, idź do Asgana. To dowódca strażników. Znajdzie.
Rozejrzę się trochę po okolicy.
Nie
Dobra, to teraz idziemy na sam dół do Asgana.
się już więcej nie powtórzy.
Chwilkę to potrwa.
Tam się będzie działo i będzie ciekawie.
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
Co się stało? Jakiś błąd gry chyba. Chwilę, jeszcze raz przerwię. Już jest wszystko w porządku, musiałem uruchomić ponownie grę. Trzeba teraz porozmawiać z, z Asganem. Gdzieś on tu będzie. Nie, to nie tu. Nie, to chyba musi właśnie być tam. Nie, to nie tu. Oj, oj, oj. No, tu będzie. Jest, tutaj jest Asgan.
Za Gomeza.
Gdzieś tutaj musi być gniazdo pełzaczy.
Cała ta przeklęta góra jest jednym wielkim gniazdem pełzaczy.
Dlaczego zamknięto ten szyb?
Nieważne, ile pełzaczy zabijaliśmy, kolejne zastępy wyrastały jak spod ziemi.
Wygląda na to, że gdzieś w pobliżu jest ich gniazdo. Pozwól mi otworzyć drzwi.
Nie, to przejście można otworzyć tylko za pozwoleniem Jana. Bez tego nie ma o czym mówić.
Hej, Ashgan, możesz już otworzyć te drzwi.
Mówiłem ci już, tylko jeśli Jan.
Ashgan, wszystko będzie w porządku. Pozdrowienia od Jana.
Cóż, jeśli Jan bierze na siebie odpowiedzialność, ale tylko pod jednym warunkiem.
Jakim warunkiem?
Sprowadź mi tu najpierw dwóch albo trzech strażników świątynnych. Nie chcę tu siedzieć sam, gdy cały szyb zaroi się od pełzaczy.
No dobrze. Skoro tego chce, to załatwię mu tych trzech strażników. To muszą być trzej strażnicy z imionami. O, tutaj zaraz będzie. Już jest jeden. A, to nie ten. Jest. Gorn Akosz.
Wiem, gdzie znajduje się gniazdo pełzaczy. Muszę tam pójść, żeby zdobyć coś dla Cor Kaloma.
Zatem przyda ci się moja pomoc. Pójdę z tobą.
Dobrze. Spotkamy się przy wielkim przejściu. Potrzebuję twojej pomocy. Szukam wydzieliny pełzaczy dla Kaloma. I chyba wiem już, gdzie znajduje się gniazdo tych drapieżców. Pomożesz mi po otwarciu przejścia?
Walka z pełzaczami to niebezpieczne zadanie. Przynieś mi napój uzdrawiający, wtedy ci pomogę.
Proszę, może to ci pomoże.
Dzięki. Możesz na mnie liczyć. Spotkamy się na dole u Asgana.
Będę czekał.
Jeszcze jeden, żeby trochę nabić level. O, to nie. To nie tu. Dobra, dwóch wystarczy. Trzeba się uzdrowić. No to czas na walkę.
Za Gomeza.
Przygotowania skończone. Można już otworzyć drzwi.
Dobra, otwieramy szyb. Będzie niezły bal. Przepuść mnie.
A, to my musimy otworzyć.
Prze...
Cor Kalom nam dał zwoje światła.
Przepuść mnie. Przepuść mnie. Przepuść mnie.
No to idziemy dalej. Teraz czeka nas wyprawa. Jeszcze jeden. Trzeba znowu coś zjeść. Idziemy dalej. Nie można stać bezczynnie i czekać na pełzacze. Musimy my atakować.
Dalej, chodź, chodź, chodź. O kurde. Ze zaskoczenia nas zaatakował. Niezły. Tu będzie zaraz królowa. We własnej osobie. No dalej, chodź tutaj następny. No i królowa we własnej osobie. Będziemy musieli ją zabić. Tysiąc doświadczenia za nią dostaniemy, jak ją zabijemy. Więc się opłaca. <clears throat>
Baza wirusów programu Avast została zaktualizowana.
Sorry, Awat się odezwał. Jeszcze trochę i zaraz będzie zabita. Dwa tysiące doświadczenia. Myślałem, że tysiąc. Musimy pozbierać wszystkie jajka.
No to na tyle w tym odcinku. Zabiłem już królową pełzaczy. W następnym odcinku oddamy te jajka i zobaczymy, co będzie dalej. Zapraszam na jedenasty odcinek. Narka.